Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Tak zaczynają się praktycznie wszystkie Gwiezdne Wojny, jakie zostały do tej pory nagrane, przynajmniej jeżeli chodzi o filmy. Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Przed Wami grupa komiksów właśnie gwiezdnowojennych. Jakbym miał je zaproponować tytuł, wstęp do nich, to sobie wyobraźcie takie napisy właśnie, że Gwiezdne Wojny, część pięć i pół, Wojna Łowców Nagrad, Nagród. Właśnie, Wojna Łowców Nagród, ten pierwszy tom, który jest taki początkowy, czy skupiający wszystkie te wydarzenia. Akcja tych wszystkich komiksów, które zostały wydane przez Egmont, które mam tutaj przed waszymi oczami, czyli Star Wars, Wojna Łowców Nagród, Wojna Łowców Nagród, jeszcze jedno zadanie, Star Wars, Łowcy Nagród, żeby nie było, żeby było ciekawie, Wojna Łowców Nagród, Darth Vader, e, główna seria Star Wars i doktor Aphra. Jest to troszeczkę pomieszane, ale za chwilę powiem dokładnie, o co chodzi. Wszystkie te komiksy wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w filii na Osiedlu Słonecznym. Mają tam mnóstwo komiksów gwiezdnowojennych. I dobra. Tytułem wstępu do tego pięć i pół epizodu, części pięć i pół, czyli dziejącej się pomiędzy Imperium kontratakuje a powrotem Jedi. Można powiedzieć to tak. Opisałbym to w ten sposób. Nadszedł cza- ciężki czas dla rebelii. Po zniszczeniu planety bazy na Hoth, Imperium kontratakuje w, na całej rozciągłości. Oprócz tego, że właśnie mieliśmy miejsce tą, że oprócz pokonania rebeliantów na planecie Hoth, Luke Skywalker przegrał pojedynek z Vaderem, do, odkrył straszną prawdę, a jakby tego było mało, Han Solo został porwany, umieszczony w karbonicie, gdzie Boba Fett, jeden z najznamienitszych łowców nagród w całej galaktyce, zmierza do Jabby the Hutt, do, do, do chata Jabby, by go oddać w jego ręce i odebrać swoją nagrodę. W międzyczasie w kosmosie, w galaktyce czai się jeszcze jedno zagrożenie. No i właśnie. Wojna Łowców Nagród opowiada o tym, jak Boba Fett próbuje dostarczyć Hana Solo do, na Tatooine do Jabby, ale nie do końca mu to od razu wychodzi. Mamy po prostu rozbudowaną fabułę, która miała miejsce, której nie znaliśmy w filmie, bo mieliśmy piąty epizod Han Solo zostaje złapany, epizod szósty Han Solo jest na Tatooine. Tutaj na skutek różnych działań właśnie mamy tą sytuację taką, że jest ta tytułowa Wojna Łowców Nagród, Jabba zostaje odebrany z rąk Boba Fetta i śledzimy to, jak musi do jego rąk ponownie wrócić, skoro wiemy o tym, że tam ostatecznie będzie.
Wojna Łowców Nagród też jest związana z tym, że powiedzmy Jabba nie należy do cierpliwych osób, nazwijmy to osobą yy, tą postać, i jeżeli tylko są jakiekolwiek przesłanki, że Boba Fett mógł, nazwijmy to, zawieść, to już wyznacza za niego nagrodę i zaczynają się właśnie tytułowe wojny. Ale, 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 ale to nie jest wszystko, ponieważ kluczowa sytuacja dzieje się właśnie w tym momencie, ponieważ pojawia się Lady Qi'ra i to jest, jeśli dobrze pamiętam, czerwony świt, szkarłatny świt, przepraszam, szkarłatny świt, czyli nowa organizacja, o której przez wiele, wiele lat nic nie było słychać. I będzie właśnie takie zebranie wszystkich serii. Jak sobie spojrzycie chociażby na tą stronę, to właśnie mamy pokazane, że te wszystkie serie, seria główna Star Wars, gdzie nasi rebelianci próbują odzyskać Hana Solo, seria Vader, kto, gdzie nasz Mroczny Lord umac-, próbuje umocnić swoją pozycję w Imperium, dowiaduje się coś więcej odnośnie planów Palpatine'a i tak dalej. Musi też cały czas pilnować pleców, no bo to jest w końcu Imperium. Doktor Afra, gdzie... To jest, przepraszam, to jest doktor Afra, <clears throat> gdzie Afra kombinuje, by przetrwać. Jest taka archeolog, trochę taki Indiana Jones, nie do końca dobry w kosmosie. No cóż, ma też na pieńku z Vaderem, żeby nie było. No i mamy jeszcze naszych łowców nagród, którzy mają swoje cele, swoje plany, w tym przede wszystkim Valance, który ma swoje zamierzenia. I oni wszyscy koncentrują się wokół właśnie Hana Solo. I zaraz podejdę co dalej. No i właśnie. Wojna Łowców Nagród, jeszcze jedno zadanie, to jest takie uzupełnienie naszej głównej wojny Łowców Nagród, gdzie mamy to, troszeczkę tak się cofamy, troszeczkę dopowiadamy pewnych zdarzeń, że dzieją się w trakcie tej akcji. Mamy troszeczkę z przeszłości Boba Fetta, zanim się stał tym, nazwijmy to, najlepszym. Mamy troszeczkę o Imperium, o przede wszystkim, to jest istotne, kolejnej organizacji, to są od Karde, jeśli dobrze pamiętam, nie chcę tego popełnić błąd. Tage, przepraszam, korporacja Tage. Korporacja Tage, która, dla której pracuje w pewnym momencie i przez jakiś czas doktor Afra. No, ogólnie rzecz biorąc, dużo różnych rzeczy się dzieje. Tutaj mamy nawiązanie do pewnego droida z przeszłości. No i ogólnie rzecz biorąc, to jest takie uzupełnienie kluczem, sercem, istotą tych wszystkich wydarzeń, tych wszystkich tomów, które mają jeden podtytuł, jest właśnie Wojna Łowców Nagród. Tam wszystko się koncentruje. Wszystkie postacie kluczowe, nazwijmy to, do uniwersum Gwiezdnowojennych, w tym momencie, w tym tomie się spotykają, gdyż Szkarłatne, Szkarłatny Świt robi aukcję, w której chce wystawić Hana Solo na sprzedaż temu, kto da więcej. Mnóstwo zainteresowanych I w różnym celu. Niektórzy chcą uratować, niektórzy chcą zdobyć, niektórzy mają swoje inne interesy. Wojna Łowców Nagród, czy w zasadzie łowcy nagród, to się koncentrują przede wszystkim na Valancie i te postacie też trafiają na tą aukcję. Tylko mają właśnie inny cel, gdzie tutaj troszeczkę więcej dowiadujemy się o naszym właśnie bohaterze, o Beliard Valance. I czekajcie, czy tu też takie coś będzie? Nie pamiętam. Tak, jest. Właśnie, jak sobie otworzymy, to praktycznie w każdym z tych tomów na końcu mamy kartoteki najważniejszych łowców nagród. Tutaj był ten droid, tu jest Boba Fett, tu mamy Valanca, to o czym, co możemy się dzięki czemu więcej dowiedzieć. Ogólnie akcja dzieje się wszystkich w tym samym czasie, gdzie w pewnym momencie wszystko zbiera się w jeden określony cel. Tutaj mamy kogo? Vadera. Patrzymy na wszystko z punktu widzenia Vadera, jego wspomnienia, jego rywalizacja, jego plany, ambitniejsze, mniej ambitne, bardziej ambitne generalnie. I to wszystko jest tutaj z perspektywy właśnie Vadera. Tu mamy kolejnych łowców nagród, 4-LOM i Zuckuss. I taka fajn, fajny mek. I to wszystko się tak zazębia, zaplątuje. To jest jedna wielka opowieść, gdzie mamy tę wojnę łowców nagród i te wszystkie dziejące się wokół. Znaczy każda z tych serii ma swoje bohaterów, oni wykonują swoje, nazwijmy to, zadania, swoje plany, realizują, dzieją się rzeczy, ale każda w pewnym momencie zawita na tą aukcję. Bohaterowie wszystkich serii. Tutaj mamy główną serię Star Wars, która koncentruje się dla, na bohaterach rebelii. Gdzie mamy tutaj przede wszystkim Leia Organę, mamy Luke'a Skywalkera i oczywiście co jakiś czas się zdarzają jakieś... Tu jest Lando Calrissian i nasza Qi'ra, która się pląta w cudzysłowie pomiędzy seriami właśnie. Szkarłatny świt. I jeszcze tylko Afrę na koniec. Też wplątuje się, nie do końca tam powinna być, nie bardzo pasuje. Świetne sceny, kiedy sobie przypomina swoje spotkanie z Vaderem. Ma troszeczkę inne, inne podejście, ale wszystkie te serie kończą się jakby zapowiadają coś więcej, coś się będzie działo. Bo nie na darmo Szkarłatny Świt się ujawnił. Jaki ma cel, jaki ma plan? No właśnie. O tym będzie jakby w następnym rzucie tych gwiezdnowojennych komiksów. I jakbym tak miał powiedzieć, czy mi się to podobało. Tak, to mi się podoba. Ja lubię Gwiezdne Wojny, podoba mi się ten koncept. Z wad to niestety jest ta Marveloza, czyli wbijamy w ten event.
I to powoduje, że galaktyka z jednej strony mamy ją, nam się poszerza, bo mamy rozwiniętą postać Afry, rozwiniętego Valance'a, tych wszystkich łowców nagród, których gdzieś tam byli na trzech kadrach, mają swoje historie, swoje życie. Rozwijamy mitologię Vadera. Tutaj uzupełniamy pewne, nazwijmy to, luki, jeżeli chodzi, czy poszerzamy naszą wiedzę o Quairze, która pojawia się w jednym filmie, czyli Gwiezdne Wojny, historię Han Solo. Tutaj ta Quaira ma większe znaczenie. Pojawiają się rodzice Poe Damerona, czyli gościa, który będzie jednym z najwybitniejszych pilotów w galaktyce w okresie Przebudzenia Mocy. Więc to wszystko tu się generalnie zazębia. Aczkolwiek, i tak rozszerza, dowiadujemy się więcej. Aczkolwiek, tu się powtórzę, jest pewien problem z tymi seriami. A mianowicie, to jest fajne, że Han Solo, wszyscy chcą dopaść Hana Solo, ale z drugiej strony to jest tylko jeden człowiek. I czy naprawdę wszystkie, naj, prawie wszystkie najważniejsze postacie gwiezdnowojenne z Rebelii, wszyscy muszą być na tym jednym głupim okręcie? I wszyscy, dosłownie wszyscy, Jabba, Boba Fett, Vader, Leia, Chewie, Calrissian, e, kto tam jeszcze się... Vel, Valance, wszyscy, dosłownie wszyscy w tym jednym miejscu. Tak jakbyśmy nie mieli innych postaci, innych miejsc. No, to jest właśnie taka dziwna sprawa. Te komiksy są fajne, ale no właśnie, ta eventoza, że wszystko zebrało się w, jednego, w jeden event. Co powoduje, że jeżeli ktoś czyta serię Vader, to w pewnym momencie może mieć nagle problem, co tu się wydarzyło. Dlaczego, powiedzmy, są, jest ta postać, dlaczego, dlaczego w tym miejscu się dzieje. No. Kolejna rzecz, która się jest takim nawiązaniem, takim elementem spajającym te wszystkie filmy, czyli oprócz poszerzonego wątku Quairy, która będzie w kolejnej serii Szkarłat, w, ten, w następnym rzucie, że tak określę, to mamy na przykład tego Ochiego z Belstowa. No, niby nie ma znaczenia, ale jeżeli ktoś obejrzał Skywalker Odrodzenie, to tam gdzieś ta postać mignęła. I tak właśnie się to ma. Te komiksy nam uzupełniają to, co się wydarzyło w filmach. Czasami jest to bardzo fajne, nie zawsze. No tutaj mamy właśnie tą rodzącą się relację między Quairą a Leją. Tym bardziej, że Lando, Chewie znają tą postać, bo spotkali. Więc jest to komik, są to komiksy, które generalnie nie są dla każdego. Jeżeli mielibyście samodzielnie czytać tylko jeden tom, to Wojna Łowców Nagród jest spójna, natomiast pozostałe czuć, że coś więcej jest dopowiedziane w innych seriach, czy w tym głównym tomie.
Ja generalnie zachęcam do odwiedzenia biblioteki. W filii na Osiedlu Słonecznym są te wszystkie tomy. Do tego momentu, czyli do poziomu Wojny Łowców Nagród, to są trzecie tomy serii. Są wszystkie komiksy z tej głównej linii od Marvela, wydawane w Polsce przez wydawnictwo Egmont. Ja się bawię dobrze. Jestem ciekawy, jak to się potoczy dalej. A tutaj twórcy mają troszeczkę zabawy, bo wiemy, w którym momencie postacie skończą. Tak jak w Wojnie Łowców Nagród, w tym głównym evencie, wiedzieliśmy, że Boba Fett ma Hana Solo i wiedzieliśmy, że Boba Fett tego Hana Solo dostarczy. Ale jak i co się działo po drodze, tego nie wiedzieliśmy i o tym opowiedział nam tam przede wszystkim ten komiks, a pozostałe nam rozbudowały historię o te pozostałe postacie tła. Dziękuję bardzo za uwagę, podzielcie się z komentarzami, czy czytacie, czy nie. Z mojej strony tyle. Do następnego razu. Cześć.